Hmm. A mam pytanie od widza odnośnie firm zagranicznych właśnie. Dlaczego te firmy nie inwestują w polskie kluby, nie sponsorują?
Dobre pytanie, ciekawe pytanie, dlaczego, to znaczy firmy zagraniczne. Spokojnie, firmy zagraniczne wszystkie są obecne na polskim rynku i w ogóle można powiedzieć, że bogaty biznes, ludzie bogaci się troszeczkę od piłki odwracają, pewnie nie chcą być, nie chcą mieć problemów. Wiemy, że kluby piłkarskie trochę problemów mają, trzeba by było zmienić kilka ustaw, ustawy przede wszystkim o bezpieczeństwie imprez masowych. Klub nie jest odpowiedzialny za to, żeby, żeby, żeby gonić się z niektórymi bandytami, prawda, bo to jest zupełnie inny problem, nie ma żadnych narzędzi. Dyrektor, prezes klubu, to, to są ludzie, którzy, trener to są ludzie, którzy, żeby, żeby robić piłkę, prawda, a nie żeby gonić za, e, za bandytami, którzy są w znikomej w ogóle procencie w, w naszym świecie piłkarskim, ale niestety czasami jakąś negatywną rolę e, odgrywają. Może to powoduje, że żaden e, mocny człowiek finansowo bogaty nie chce się w to specjalnie pchać. A bardzo, a to jest wielka szkoda, bo to tylko jest na niekorzyść nas wszystkich, bo każdy obywatel po pracy, jak wróci do domu, ma prawo, żeby się czymś rozluźnić. Jeden się rozluźni dobrym filmem, drugi się rozluźni, nie wiem, dobrą książką, ale większość chciałaby się rozluźnić patrząc na przykład na sport, nie tylko na piłkę, na wiele innych dziedzin sportowych i my byśmy tutaj to rozwijać. No, byśmy zaczęli mówić o tenisie, no w tenisie mamy Radwańską i dużo, dużo nic. No jak to jest możliwe, żeby przez ostatnie dziesięć dwanaście lat polski tenis właściwie tylko i wyłącznie wykształcił Radwańską, czyli, czyli trzeba było nad tym wszystkim pomyśleć. Natomiast wielki sport, sport wyczynowy, sport na wysokim poziomie, no bez wielkich pieniędzy nie ma prawa niestety bytu.
A wiem, że jest pan też skutecznym biznesmenem i chciałem zapytać, czy piłka i sport pomagają w biznesie? Jeśli tak, to jak to może mieć przełożenie?
W biznesie, to co jest najważniejsze w biznesie, to, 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 to wiarygodność, zaufanie i powaga. Ja uważam, że piłka i sport, popularność nikomu nie przeszkadza, tylko każdemu pomaga. Natomiast pomaga zapukać po raz pierwszy i po raz pierwszy każdy panu otworzy drzwi. W moim przypadku muszę panu powiedzieć, że każdy po raz pierwszy mi otworzy drzwi. Albo z ciekawości, żeby mnie poznać, albo z ciekawości, żeby ze mną porozmawiać. Natomiast po pierwszym spotkaniu, jeżeli nie wykaże się pan umiejętnościami, jeżeli pan nie wykaże się pan znajomością tematu, jeżeli nie wykaże się pan cechami takimi poważnymi, no to już drugi raz te drzwi zaczynają być zamknięte i popularność tylko i wyłącznie przeszkadza. No tam, to, to czyli generalnie można tak to ująć. No, kto jest znany, kto, kto ma publicznie jakąś twarz, kto, kto jest pozytywnie oceniany, no to łatwiej, łatwiej mu doprowadzić do, tak powiem, spotkań otwierających. Natomiast jeżeli potem nie ma jakości, to, to się szybko, to się szybko urywa.
A czy pan jako piłkarz miał swojego doradcę do spraw inwestycji? Czy, czy takie stanowiska właśnie są też dzisiaj?
Nie, ja muszę panu powiedzieć, że ja jako piłkarz miałem zawsze jedną zasadę. Oczywiście grałem w piłkę w innych czasach i, i te miliony euro, o których dzisiaj się słyszy, to, to w naszej rzeczywistości nie były takie, aczkolwiek no, żeśmy dużo zarabiali w porównaniu do normalnych ludzi, żeśmy zarabiali bardzo dużo, natomiast przez całą swoją karierę miałem jedną zasadę. Zgromadzenie wszystkich pieniędzy na koncie, żebym miał dużo pieniędzy. A powiedziałem, jak skończę grać, to wtedy zajmę się ewentualną i biznesem, i inwestycją, bo nigdy nie wierzyłem w to, że grając w piłkę, mając wierzę innym, żeby inwestowali moje pieniądze, co coś z tego wyjdzie. Dlatego muszę panu powiedzieć, do dzisiaj spokojnie śpię, bo zawsze swoimi pieniędzmi sam zarządzałem. Nigdy nie bawiłem się w nerwowe inwestycje, nigdy nie, nie lubiłem inwestycji na poziomie, że tak powiem, wielkiego, wielkiego ryzyka, a poza tym nigdy nie miałem tak tego pieprzyku pod siedzeniem, że, że trzeba szybko i coś robić i nigdy moich pieniędzy nie powierzałem innym, innym ludziom.
W jednym z wywiadów powiedział pan też, szajba mi nie odbiła i właśnie to, to jest pytanie dzisiaj, jaki poradził pan sposób innym osobom, młodym szczególnie, którzy właśnie mogą zderzyć się z takim, z tą szybką, szybkimi pieniędzmi, nagle pieniędzy i, i ta sodówka może uderzyć. Czy jest jakiś sposób, żeby no jednak ta szajba nie odbiła, bo jednak widzimy, jak to...
A ja panu, to, to, to zaczniemy troszeczkę, szajba nie odbiła panu. Szajba nie odbiła, to znaczy no są różne, są różne, są różne sposoby na co znaczy szajba nie odbiła. No gener, gener, generalnie, jak to się mówi, no, sukces powoduje popularność. Popularność powoduje zainteresowanie człowiekiem. Zainteresowaniem powoduje się, że przy panu różni ludzie się kręcą, nie tylko mężczyźni, ale też kobiety, prawda, i tak dalej. No, trzeba mieć swój charakter, swoje życie. Ja w swoim, moim życiu, w moim życiu prywatnym mój zawód nie spowodował żadnych zmian w moim życiu prywatnym. Dzisiaj cały czas, tak jak było, jak miałem dwadzieścia lat pani Wiesia, tak dzisiaj dalej, cały czas jest pani Wiesia, prawda? Nie było tego, co dzisiaj jest normalne, czyli wymiana garnituru po piętnastu dwudziestu latach, bo to prawie wszyscy, wszyscy robią. Samochód, lubię samochód fajny, wygodny, ale samochód nie jest y, dla mnie przedłużeniem męskości, jak dla wielu młodych, prawda, którzy, ta, ta, czy coś takiego.
Czyli nie jest to Porsche.
No można byłoby to powiedzieć, ale zostawmy to, bo dzisiaj, dzisiaj tak się zastanawiam i muszę, musiałem zrobić jakiś badań, ile ludzi bierze ślub i ile ludzi potem się rozwodzi.
Się rozwodzi.
Mi się wydaje, że tych, którzy raz się żenią w życiu, to jest chyba bardzo mało, bardzo mały procent. Także w ogóle zmieniło się życie, świadomość, spojrzenie. Także zostawmy, zostawmy to, nie, nie będziemy, nie będziemy nikomu dawali żadnych, żadnych porad.
Ale właśnie...
Każdy jest kowalem swojego szczęścia, swojego życia, niech każdy o siebie dba.
No ale też właśnie chciałem też panu pogratulować, że jest pan właśnie z, z tą samą żoną, ma wspaniałe, wspaniałą rodzinę i też czytałem, że nawet, jeśli to jest prawda, nie wiem, że codziennie nawet jest pan w nie, z nimi w kontakcie właśnie przez tam Skype'y czy inne, nawet prowadzi rozmowę i zarówno z dziećmi, jak i z żoną.
A nie, no to dzisiaj muszę panu, muszę panu powiedzieć, to nawet dzisiaj rano, jak się obudziłem, to sobie, to sobie nagrałem, no, nagrałem takie trzydziestopięciosekundowe Wideo, gdzie tam wnuki pozdrowiłem wszystkich, trochę się niektórych obśmiałem, niektórych ten, no i życzyłem wszystkim dobrego dnia. Oczywiście mamy czat rodzinny, taki mama przeciw wszystkim się nazywa, bo jest mama, czyli pani Wiesia przeciwko całej rodzinie, bo pani Wiesia zawsze tam od rana wszystkich ustawia, no i, no i się czasami tam bawimy. Nie, oczywiście, no w życiu musi być też wesoło i przyjemnie, no po to żyjemy. Życie jest zbyt krótko, żeby się kłócić, życie jest zbyt, zbyt, zbyt krótko, żeby, żeby tylko stwarzać sobie problemy. Dlatego to ja panu powiem, dlatego ten P Z P N tak dobrze wygląda, bo tu mamy samych pozytywnych ludzi, a ludzie pozytywni tworzą pozytywne klimaty. Myślę, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest to nowy P Z P N, są nowi ludzie, to są ludzie, którzy, którzy tutaj są z nami od czterech lat, niektórzy zostali ci najbardziej wartościowi i wydaje mi się, że, że tworzymy fajną, fajną, dobrą rodzinę i taki mamy zawsze taki przykład tego, bo zawsze sobie robimy w grudniu przed świętami taki, taki wieczorne spotkanie tutaj nasze wewnętrzne P Z P N, to muszę panu powiedzieć, że jest fajna, miła, sympatyczna atmosfera i fajno z tymi ludźmi współpracować.
A chciałem jeszcze zapytać o pana właśnie, e, wspomnieliśmy wcześniej o tym hejcie. Jak można sobie radzić, szczególnie piłkarz z porażkami? No, często oglądamy właśnie, przegraliśmy mecz i kibice są zawiedzeni, ale co czuje wtedy piłkarz i co zrobić, żeby jednak przetrwać i iść do przodu?
Zwycięstwa, zwycięstwa dają radość, porażki uczą. Natomiast za dużo porażek nie, nie wskazuje, bo za dużo człowiek nie się powinien w życiu uczyć. Natomiast no, porażka jest częścią życia każdego sportowca i ja muszę powiedzieć, że nawet w moim, w moim życiu piłkarskim, gdzie, gdzie było niesamowicie wiele sukcesów, zwycięstw, trofeów, wygranych pucharów europejskich, strzelania bramek w finałach i tak dalej, no to też we mnie gdzieś tam siedzi na przykład jakiś mecz Juventus-Hamburg w Atenach, gdzieśmy przegrali finał Champions League, w którym byliśmy zdecydowanym faworytem. Siedzi we mnie jakiś mecz, nie wiem, Roma Lecce, któryśmy przegrali u siebie w domu, a mogliśmy być mistrzem Włoch. No życie, życie, życie też jest złożone z porażek, a szczególnie w sporcie i tego nie ma się czego wstydzić, to jest rzecz absolutnie normalna, tylko no, trzeba umieć to, trzeba umieć, że tak powiem, pewne rzeczy yy, od siebie oddzielić, prawda? Czyli za piłkarz i sport to jest zawód, ale już jak się skończy mecz, no to jak się idzie do domu, trzeba o tym zapominać, trzeba normalne życie tworzyć i na tym też polega odporność psychiczna. Czasami jak się mówi, że ktoś ma stres, że ktoś nie jest odporny psychicznie, to właśnie z tego wynika. No mi się nigdy nie zdarzyło na przykład yy, po meczu, yy, żeby pójść do kibiców i z kibicami przybijać piątkę, prawda? Ale nie dlatego, że ja kibiców nie szanowałem, bo ja miałem największy szacunek dla kibiców zawsze i wszędzie, zawsze o kibiców dbałem. Natomiast mówię, musi być jakaś bariera, musi coś czegoś wynikać. Ja po wygranym meczu do kibiców zawsze z aplauzem z wysokości szesnastki, tak samo po przegranym meczu. Jak kibice chcieli, mogli przyjść we wtorek, jak już nie było emocji, nie było niczego, można było sobie zrobić zdjęcie, pogadać, pośmiać się. Natomiast no, czasami jak brak takiego, można powiedzieć, wyważenia, wyważonych sytuacji, to, to jest i hejt, prawda, i się zaczynają ludzie z tego wszystkiego nabijać, czyli trzeba, czasami do wszystkiego trzeba mieć dystans, bo jak się ten dystans e, straci, to potem już można powiedzieć następują rzeczy, które są trudne do, do wyłapania.
A czy pamięta pan właśnie jakąś porażkę, która z perspektywy czasu przerodziła się w sukces, albo miło pan wspomina teraz, albo się z niej śmieje?
Znaczy z żadnej porażki się nie śmieję, bo jakbyśmy na przykład z Juventusem wygrali z Hamburgiem w osiemdziesiątym trzecim roku, to powiedzmy, przez trzy lata wygrywali Champions League rok wrocznie, Puchar Interkontynentalny, czyli tych sukcesów było trzy razy jeszcze więcej. Natomiast no, jedna porażka to pamiętam taką, graliśmy kiedyś mecz ligowy Widzew Górnik Zabrze. W Zabrzu było jeden jeden, dziewięćdziesiąta minuta, rzut rożny dla Górnika. Ja tam wróciłem, byłem akurat taki, chyba w tym meczu grałem w napadzie, wróciłem pod bramkę. No i jakaś wrzutka była, dwóch przede mną się obcięło, ja tak taki stałem przyczajony, piłka o moje kolano w same okienko, samobójczy gol i dwa jeden dla Górnika i sędzia kończy spotkanie. No i widzę wszyscy, wszyscy z, z opuszczoną głową patrzą na mnie, idą do szatni, ja tak po meczu sędzia gwizdnął koniec meczu, odczekałem z pół minuty, jak już wszyscy weszli do szatni, siedzieli i wszedłem jako, wszedłem jako ostatni, otworzyłem drzwi, mówię tak, chłopaki, tyle meczy wam wygrałem. Czasami zdarza się, że strzeli się samobójczego, no i od razu zrobiła się dobra atmosfera, mówię, trzeba wygrać następny mecz i sytuacja wróciła. To była taka porażka, pamiętam, to jeszcze przeciwko Górnikowi Zabrze, który był moim klubem, mojej młodości. Jak zawsze byłem mały, to kibicowałem Górnikowi Lubańskiemu.
A co sądzi pan o reformie Ligi Mistrzów? Wiem, że trwają prace, by w przyszłości grały tam tylko najlepsze kluby. Czy to jest...
Nie, no tak to do końca nie jest, oczywiście, no większe kluby, większe pieniądze, no jak to się mówi. Jak się gra w najlep-, jak się gra w najlepszej filharmonii na fortepianie, to wszyscy chcą, żeby grali najlepsi pianiści, a nie żeby grali też ci, co dopiero się uczą. No dzisiaj forma Champions League i forma Champions League jest taki, że daje, płaci się więcej pieniądze, pieniędzy i nie chcą dopuścić tych, którzy, którzy są po prostu słabi. Można się z tym zgodzić, można się z tym nie zgodzić, natomiast każdy porządny, dobry klub, który ma jakieś możliwości, który umie sobie stworzyć drużynę, to, to może być pewny, że droga do Champions League nie będzie mu zamknięta, natomiast będzie troszeczkę trudna, ale z drugiej strony nie ma się co dziwić. Nawet jakbyśmy tak spojrzeli z naszego punktu widzenia, Legia, żeby wejść do Champions League w tym roku, no to grała trzy mecze, można powiedzieć, trzema drużynami trochę ogórkowymi, tak to nazwijmy. Natomiast A S Roma nie weszło, bo przegrało z F C Porto, prawda? Czyli skala trudności jest zupełnie inna. UEFA dąży do tego, żeby teraz nie było tych protekcji, tylko żeby wejść do Champions League, żeby wszyscy grali z wszystkimi i żeby wchodziły rzeczywiście te najlepsze. Czyli generalnie ma to sens, aczkolwiek trzeba się zastanowić, czy to jest słusznie, że cztery drużyny włoskie z-, mają z klucza zapewniony awans, a żadna polska drużyna, żadna. Ale to musimy tylko two-, walczyć o to, żeby mieć lepszą piłkę, mocniejszą piłkę, żeby były więcej, żeby było więcej, e, pieniędzy, żeby lepiej to wyglądało.
E, jakie ma pan plany i marzenia na dzień dzisiejszy?
Chyba niedawno, niedawno człowiekowi sześćdziesiątka e, wybiła, także plany i marzenia to są też w zależności od wieku. Dzisiaj ma się mniej marzeń, a więcej planów. Natomiast człowiek zawsze sobie życzy jednego, żeby człowiek był zdrowy, a przede wszystkim, żeby byli zdrowi wszyscy ci, którzy są wokół mnie, bo potem wszystkie problemy można spokojnie rozwiązać. Natomiast no, generalnie, generalnie jest wszystko dobrze, jest czas pracy i czas e, zabawy. Czasami potrafimy nawet w P Z P N siedzieć od ósmej rano do dwunastej wieczorem jak potrzeba. Czasami potrafimy sobie jeden dzień wsiąść w samochód i, pobierz, i pojechać sobie obejrzeć dziesięć czy pięć meczów piłkarskich, bo to bardzo lubimy. Także, także żyjemy z, z tym wszystkim, z wszystkim, mamy do tego wszystkiego jakiś, jakiś dystans.
A czy jest coś, co chciałby Pan jeszcze przekazać naszym widzom na koniec?
Naszym widzom to co musiał przekazać? Nie, życzę wszystkiego najlepszego, się kończy, yy, kończy rok, zaczynamy, niedługo będzie następny, czyli wszystkiego najlepszego, bawcie się dobrze, no żeby nasza reprezentacja wygrywała jak najwięcej meczów, bo to potem nasi kibice mają lepszy power do tego, że następny dzień wstać i pójść do pracy.
Dziękujemy.